Przemek Kamionka, firma solartime. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy istnieje koszt alternatywny nieposiadania instalacji fotowoltaicznej. Wielu z nas, nieważne czy jesteśmy osobami prywatnymi, klientami indywidualnymi, czy klientami firmowymi, zastanawia się nad tym, czy dla niego instalacja fotowoltaiczna będzie dobrą inwestycją. Ja bym to pytanie trochę odwrócił, zmienił i popatrzył na nie od innej strony. To znaczy, zadałbym pytanie, czy stać nas w ogóle na to, żeby takiej instalacji, takiego urządzenia nie posiadać. Każdy z nas, używając prądu, płaci za ten prąd w rachunkach do zakładu energetycznego. I czy jeżeli nie posiadamy instalacji fotowoltaicznej, to znaczy, że zawsze będziemy płacić jakąś kwotę właśnie do zakładu energetycznego i te pieniądze będą tam wpadać i nigdy w żaden sposób nie skorzystamy z nich inaczej, niż tylko płacąc za rachunek za prąd. Tymczasem w dzisiejszych czasach ekonomika związana z instalacją fotowoltaiczną jest już taka, że jeżeli część rachunku, którego nie zapłacimy, ponieważ sami wyprodukujemy sobie energię, przeznaczymy na przykład na jakąś ratę finansowania takiej instalacji fotowoltaicznej, nieważne czy to będzie kredyt, czy to będzie leasing, to okaże się, że właśnie ta rata jest niższa od tego zysku, który będziemy mieli i który wynika z tego, że nie zapłacimy za rachunek na prąd. Zatem mamy właściwie tylko dwa wyjścia. Albo nie zrobimy w tym kierunku nic i będziemy zawsze płacić rachunki za prąd, które jak wiemy już teraz każdego miesiąca, nie tylko każdego roku, ale każdego miesiąca są coraz wyższe, albo te same pieniądze, nie dodatkowe, zainwestujemy właśnie w instalację fotowoltaiczną i po okresie spłaty będziemy się cieszyć już czystym zyskiem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.